Szczęść Boże. Drodzy bracia i siostry, bardzo gorąco zachęcam Was do wysłuchania przesłania księdza Adama Skwarczyńskiego odnośnie trudnych wydarzeń, które nadchodzą na świat, a także w kontekście jego osobistej ofiary, o czym wspomina tutaj, mówił o tym niejednokrotnie, prosząc jednocześnie o gorącą modlitwę za księdza Adama.
Czy jest jakiś oddźwięk wśród ludzi, czy decydują się chrześcijanie na bardziej apostolskie podejście do swojej działalności, też duchowej, ewangelicznej?
Tak, oddźwięk jest coraz większy. Ostatnio mogę powiedzieć, narasta lawinowo, ponieważ zostałem zaproszony na stronę internetową z moich przyjaciół, która ma wielu czytelników i tysiące ludzi czytają te moje wpisy, a nawet te moje książki. Książka W Szkole Krzyża też została umieszczona w internecie. Nazwałem tych ludzi ostatnio ziemskimi aniołami krawędzi, w nawiązaniu do kalendarza anielskiego, ale zdążyłem jeszcze w nim przeczytać opis kilku aniołów, między innymi anioła dnia mojego urodzenia, czyli świętego Anaela, którego obrałem sobie za przewodnika po tym nowym świecie w swojej powieści. Ale też pamiętam opis potężnego, ciemnego jakby anioła krawędzi, mocarza, który bez przerwy unosi się na krawędzi między momentem śmierci a momentem ostatecznego nawrócenia. Kiedy waży się los grzesznika i kiedy już, tak jak Gloria Polo w tej swojej słynnej książce Trafiona przez piorun, prawda, zawiśnie jakby za jedną nogę nad tą przepaścią piekła i widzi, na co sobie zasłużył, jeszcze jest moment, kiedy może się nawrócić. I ten anioł, kiedy jest jakakolwiek szansa na nawrócenie, chwyta go w objęcia i jeszcze wynosi z nad tej przepaści piekielnej na sąd Boży, bo już cofnąć się nie może, bo śmierć nastąpiła. Ale jeszcze ten sąd dla niego wypada, jakby to powiedzieć, na plus, prawda, w ostatniej chwili. Z tych ludzi, którzy ofiarują siebie, swój codzienny krzyż, a nawet swoje życie w zjednoczeniu z ofiarą Chrystusa, za tych, którzy w krótkim czasie staną na sądzie szczegółowym, a to będą wszyscy ludzie ziemi, zachęcam właśnie tych, którzy to potrafią zrozumieć, żeby się za nich ofiarowali. I mam takie orędzie, które otrzymałem od Matki Bożej dla siebie osobiście. Ty teraz nie proś Boga o wiele, ale proś o wszystko. O wszystko. Czyli nie ma znaczenia, czy ty modlisz się o nawrócenie bliskich ze swojej rodziny, czy modlisz się o nawrócenie 7 miliardów ludzi, którzy są na ziemi. Bo Bóg jest niewyczerpany w swoich darach i dla Niego nie sprawia różnicy obdarzyć łaską kilku osób czy kilku miliardów. A więc my mamy mieć w tej chwili poszerzone serce na miliardy ludzi, żeby za nich modlić się o ich nawrócenie i żeby za nich tę ofiarę swoją składać. I te dusze ofiary teraz stają w szeregu, bardzo mocno wchodzą na tę drogę, próbują jedni drugim to przekazywać i myślę, że ten ruch się poszerza. Gdyby objął jeszcze inne kraje, byłoby wspaniale. Ludzie wprawdzie słyszą naukę o krzyżu, bez którego do nieba wejść nie można, ale gdyby wiedzieli, że w najbliższym już czasie wielu, wielu może być uratowanych przez ich ofiarę, bo ten moment sądu się zbliża, to by zdobyli się na heroizm. Więc nie prowadziliby takiego zwykłego życia, aby tylko przeczołgać się przez te swoje różne wydarzenia życiowe, tylko rzuciliby się w wir apostolstwa poprzez swoją ofiarę. Jestem przekonany, że bliska już moja śmierć, o której wiem, będzie ludziom potrzebna. Że ona jeszcze bardziej ich zmobilizuje do tej ofiary i zobaczą, że to, co mówił ten biedny, na wsi mieszkający, dawniej nikomu nieznany ksiądz, jest potwierdzone pieczęcią ofiary, którą Bóg od niego przyjął. I jestem przekonany na 100%, że w tej chwili Bogu potrzebna jest bardziej moja śmierć niż moje życie.
Czyli dopełniam już, pisząc, rozmawiając tak jak tu w tej chwili, wypełniam to wszystko, co mi było dane, nie będę tu już potrzebny. Moją śmierć nazwałem wejściem do radości. I tak zatytułowałem drugą część swojej powieści, ponieważ widziałem, jak wielkie szczęście będzie wiązało się właśnie z tym momentem śmierci. Jak w rękach Matki Najświętszej moja dusza poszybuje przed tron Trójjedynego Boga. I było to dla mnie najbardziej wstrząsające spotkanie z Bogiem w całym moim życiu. Chociaż później też miewałem takie spotkania. Gdy miałem kilkanaście lat, byłem przeniesiony na próg nieba i wprowadzony do krainy, w której nie istnieje czas ani przestrzeń. Ale właśnie moment śmierci. Jestem skoncentrowany nie na samym doświadczeniu cierpienia, męczeństwa, ale całym duchem, z radością wznoszę się już teraz ku temu szczęśliwemu finałowi. Na tej podstawie pisałem o męczeństwie jako o czymś, co powinno być dla ludzi upragnione, a nie zatrważające. W internecie w ostatnim czasie napisałem do kapłanów, którzy powinni przygotować się na męczeństwo, ponieważ ci opętani, ci sataniści w nich przede wszystkim uderzą.